Udało mi się zbudować super zamek i przyprowadzić do niego żabę Ludwika. Mam nawet spoko piwniczkę i sympatycznego sąsiada.
Siemanko sąsiad, ładna pogoda dzisiaj, co nie? Masz ziemniaka.
Ale jedna rzecz cały czas mnie gryzie. Ta wioska przed moim domem jest, delikatnie mówiąc, paskudna. I trzeba coś z tym zrobić. Dlatego dziś, razem z Enzim, który jest ekspertem od minecraftowych wiosek, przerobię tę zabitą dechami wiochę w klimatyczną osadę. Niestety, nie wszystko pójdzie zgodnie z moim planem. Ale o tym przekonasz się za chwilę. Na farmie w wiosce siedzi Enzi i wydaje mi się, że zbiera marchewy. Może w takim razie poprosimy go o pomoc. Enzi! Enzi! Czy, czy ty właśnie zbierasz marchewy z wioski?
Halo. Skoro marchewka jest zdrowa, to znaczy, że nigdy nie chorowała.
Słuchaj, jak najbardziej, jak najbardziej jest pomarańczowa, zdrowa i ja ci mogę nawet, wiesz, pożyczyć tutaj pieczone ziemniaki, jak potrzebujesz sobie zmieszać, wiesz.
A, dziękuję. Ja nie wiedziałem, że takie dobro mnie dzisiaj spotka.
Um...
Co cię do mnie sprowadza?
<laughs> Słuchaj, sprowadza mnie do ciebie mm, prośba. Prośba o pomoc w ogarnięciu tej wioski, stary. Bo jakby ty jesteś wioskowym ekspertem, zawsze się znałeś na osadnikach i może wiesz, czego oni potrzebują i jesteś w stanie mi pomóc ogarnąć tą wioskę, bo ja mieszkam tam na górze i widzę cały czas to. I to jest paskudne.
Hmm.
I po prostu muszę coś z tym zrobić.
Tak, jest paskudne.
<laughs> Tak, zdecydowanie. Jest tak paskudne, że też się nie zawaham okraść tych wieśniaków.
Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o budowanie, to przyszedłeś w złe miejsce, ale z chęcią ci pomogę.
Co? Stary, twoje domki na Ferajnie zawsze były epickie, więc nie gadaj tu głupot. Dobra, ale jeżeli mówisz, że możemy to zrobić, to chodźmy do mnie na chatę i weźmiemy trochę itemków, bo nawet kilka rzeczy przygotowałem. Tutaj jest dedykowana skrzynka na rewitalizację wioski. O, widzę, że się poznałeś właśnie z Ludwikiem.
A, właśnie miałem zapytać, jak ma na imię.
<laughs> Tak, tak, Ludwik. Muszę go rozmnożyć koniecznie, bo bardzo chcę więcej tutaj mieć, wiesz, żab oraz froglightów, czyli tych nowych światełek kolorowych, co nie?
Świetna żaba.
Na pewno je widziałeś.
Warto, warto. Ładne są.
No właśnie. Obczaj właśnie tutaj. E, przygotowałem takie rzeczy, które myślę, że mogłyby zostać dobrze wykorzystane do ogarnięcia tej wioski.
Hmm.
E, ja bym zgarnął wszystko i najwyżej ogarniemy, co w praktyce się przyda. Weź sobie część tych rzeczy, może, nie wiem, połowę czy coś i, i będziemy to jakoś może na miejscu już ogarniać, co? Pyk, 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 pyk.
Dobra, dobra. Zobaczymy. <laughs> Spróbujemy. Wiesz co? Myślę, że dobrze by było zacząć od najważniejszego domu w wiosce. Od domu...
Który to jest najważniejszy dom?
No, dom wójta. Co ja tam mówię, wójta? Sołtysa tutaj. Ten wysoki mi się wydaje.
Sołtysa, tutaj... Tutaj mieszka sołtys, powiadasz. Trochę mu rzeczywiście chata nawet zarosła. Okej, to, to, to jest zły znak. Jeżeli sołtys ma obrośniętą mchem chatę, to coś jest nie tak.
Tak. <laughs> To, to źle wróży o całej wiosce, mam wrażenie.
E... <laughs> Tak, no właśnie, no właśnie, trzeba tutaj ogarnąć. Zaraz zbiorę to drzewo, bo ono właściwie zasłania, a ta chata musi być wyeksponowana, skoro mieszka tu sam, kurczę blaszka, sołtys.
W- wiesz co? Powiem ci, że sołtys to tak...
To, to masakrycznie to wygląda.
Trochę biedą wieje, mam wrażenie, <laughs> delikatnie.
To okropnie, dobra. Trzeba to podwyższyć przede wszystkim. Co to jest za sufit? Kto mieszka w domku, który ma dwie kratki wysokości? Piętro. Tragedia. Skoro mamy tyle tych cegieł, to byśmy mogli nawet zastąpić te koblowe bloczki cegłami. Ja tak proponuję. Ja mogę to zrobić, bo...
Tymi z błota?
Tym jest błoto, dobra, dobra.
Tak, no bo kurczę, będzie to wyglądało troszeczkę może lepiej i w ogóle bym to poszerzył i zrobił coś takiego, żeby wystawały może, o, te pale, żeby to nie było takie dwa D, tylko miało to jakikolwiek ciekawy kształt.
Mhm.
Myślę, że warto by zachować dwa piętra, bo jak wróci sołtys i zobaczy, że kurczę, zniknęło całe piętro z jego domu, to też może być niezadowolony. Powie, no fajnie chłopaki, że zrobiliście mi remont, gdzie jest moje piętro?
<laughs> Bardziej nie wiadomo, kogo on tam na piętrze trzymał, tak żeby <laughs> trzeba było to...
No właśnie, to jakby różne rzeczy dzieją na strychu. No powiem ci, powoli zaczyna to wyglądać, ale ten dach jest tragiczny i on musi zniknąć. Jakby kto robi drewniany dach do drewnianego domku z tego samego rodzaju drewna?
Trzeba wejść do góry i to rozebrać.
No to chyba, stary, wystarczy tego z zewnątrz. To już nie wygląda tak źle jak to, co zobaczyliśmy przed chwilą. To naprawdę bolało w oczy, a teraz nawet sam bym mógł mieszkać w takiej chacie. Myślę, że jest porównywalnie fajna do chaty Doknesa. Nie wiem, czy ją widziałeś. Wygląda nawet podobnie.
Nie, jeszcze nie widziałem, ale wygląda... Ej, no mi się bardzo podoba na przykład. Też nie ma najważniejszej rzeczy jeszcze jednej.
Stary, co jest... Co?
Drzwi.
Głupi będzie przypał, jeżeli, um, <clears throat> jeżeli burmistrz zginie od zombiaka, wiesz?
<laughs>
Więc masz faktycznie rację, zrób, <laughs> zróbmy drzwi.
O, ale tak jest git.
No załóżmy, tak, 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 niech będzie, niech będzie. Myślę, że i tak burmistrz dostał więcej niż zasługuje po tym, jak zarządza tą wioską.
Za darmo to tym bardziej.
No właśnie.
Wiesz co? Trzeba zrobić jeszcze drugie, najważniejsze miejsce w wiosce.
Czyli?
Miejsce, gdzie wieczorami spotykają się wszyscy osadnicy. Czyli tu na straganie chyba, zaraz przy tym dzwonie.
Okej, a dziś... A, okej, czyli co? Robimy placyk główny, mówisz. Bo faktycznie, to nie wygląda jak miejsce do spędzania razem czasu.
Tak.
Tutaj trzeba będzie to troszeczkę przekminić inaczej. No dobra, nie ma straganów, to wybudujemy co? Hmm, kminimy fontannę w takim razie, tak? I...
Myślę, że fontanna by dobrze wyglądała, plus y, z fontanny takie, jak to nazwać? No dla tych osadników, nie wiem co oni lubią w sumie. Trzeba było zapytać jakichś tutejszych.
No właśnie, ej, gościu, co lubisz robić? No ładnie, stary.
On chyba na pewno nie lubi rozmawiać, jakby z, z pewnością.
<laughs> Zdecydowanie. Więc mamy taki placek, zastąpiliśmy dróżkę czymś ładniejszym, po prostu. E, I tutaj będzie ta właśnie wspomniana fontanna. Takie małe pierdółki zrobiły, że jest naprawdę lepiej. Okej, jak nie patrzcie na te domki, tutaj jak spojrzę, to jest, jest to całkiem fajna, miła wioska.
Mhm.
I nawet widać mój dom z tyłu, więc w ogóle wypas. Enzi, mam teorię, dlaczego ci osadnicy są tacy do dupy. <laughs> Oni po prostu są głodni. Zobacz, oni nie mają jak iść do swojej farmy. Oni tam mają jedyną farmę w tej wiosce. Jest to farma marchewek, którą wcinałeś i widzę, że się posadzałeś nawet.
Hmm.
E, ale oni nie mają do niej dostępu. Zróbmy im po prostu tutaj wejście. Może wtedy zaczną...
Ej, to by się, to by się dobrze ten, składało, bo on nie mógł z tobą rozmawiać, ten villager. Nie to, że nie chciał, bo nie umie, czy, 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 czy że, że nie lubi, tylko jest głodny, no.
No właśnie, nie miał sił! On chodzi głodny, dokładnie.
On śniadania nie jadł.
Jak się głodny, to się nie chce gadać z ludźmi. Hmm, będzie trzeba zrobić chyba stary płasko, bo fajnie by było, myślę, gdyby dało się wchodzić tutaj na górę bez żadnego podskakiwania, więc dam po prostu takie półpłytki, o, które sprawią, że będziemy mogli, wiesz, włazić normalnie, fajnie i wygodnie.
A? O.
I stary, może damy tutaj dzwon, czy dzwon? Nie, dzwon powinien być na środku, bo w sumie mi oddaliśmy dzwona, to jest trochę lipa.
A! <laughs> Najważniejszej rzeczy nie daliśmy.
Jakby... Zabraliśmy, tak, tak, dobra, wait, to ja stary, to weź kmiń e, do końca tam, zaraz podbiję, bo ty tam miałeś chyba jakiś koncept, a ja szybko zrobię nową dzwonnicę, bo wypadałoby jednak im to oddać.
Dobra.
Dzwonnica mogłaby być pewnie piękniejsza, ale szczerze mówiąc nie mam teraz na nią pomysłu, więc po prostu ustawię, o, to w ten sposób i załóżmy, że to jest cudowne. Na lepsze rzeczy oni nie zasługują, biorąc pod uwagę, że tutaj się tak obijali do tej pory. Kiedy w wiosce zaczęło się już robić całkiem sympatycznie, dostałem telefon od Doknesa. Siema stary, co jest?
Stary, musimy iść do willi.
Willi tej w lesie?
Tak, do willi po Alaje. Znam nawet drogę.
Chłopie, jakby... Pogrzało cię teraz?
Teraz, szybko!
Ja wiem, że to brzmi jak głupi pomysł, ale muszę przyznać, jest dosyć kuszący. Bowiem w leśnych willach od Minecraft jeden dziewiętnaście można znaleźć pomocne niebieskie duszki, aleje. Więzione w celach przez złosadników tylko czekają, aż ktoś je uwolni i zleci im misję zbierania bloczków, bo właśnie do tego służą. Po tym, jak gracz da alejowi do rąk określony blok, na przykład drewno, ten będzie go cały czas szukać i jeśli znajdzie go w obrębie trzydziestu dwóch klatek, to natychmiast spróbuje go przynieść. Poza tym potrafią tańczyć, ale o tym może innym razem. Tak czy siak, mając niepełnego seta, nie wydaje mi się, że wyprawa do leśnej willi jest dobrym pomysłem, a przynajmniej bezpiecznym. Ej, ale to jest najbiedniejsza ekipa do mansion, jaką widziałem, chłopaki, naprawdę. Proponuję ustawić sobie spawn point.
Najlepsza ekipa do Mansion.
Naj, naj, najlepsza? Nie, powiedziałem najbardziej lamerska ekipa.
Dobra, no to chyba możemy iść.
Czekaj, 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 czy ty masz tarczy, Doknes?
Yy, tarczę? Nie mam tarczy. Po co mi tarcza?
Chłopie, na tarczy...
Ja nie używam takich nowoczesnych wynalazków.
Be, bez tarczy idziesz do mansion, walnie cię, dupnie cię jakiś vindicator.
Dobra, to daj mi tarczę.
No to trzymaj tarczę, ale stary sześć pięćdziesiąt poproszę.
sześć pięćdziesiąt? Ja za tyle to pracuję miesiąc.
Jeżeli jesteśmy takimi lamusami, że nie mamy nic diamentowego, ani nie mamy enchantów, to moim zdaniem powinniśmy przynajmniej zrobić to mądrze i wejść od strony, gdzie prawdopodobnie będzie ally.
Ale nie wiadomo, gdzie może być ally. W sensie, ja nie wiem, ja, ja czytałem, że to się tam jakoś spawnuje różnie, w jakichś e, więzieniach, o.
One nigdy nie wiadomo, gdzie są?
Jakieś więzienia tam są dla alajów, więc...
Okej, ale one są w podziemiach, czy na górze?
E, właśnie nie ma podziemi w, w tej, w willi.
No do tej pory nie było, więc no...
Nie, ale nie ma dalej, nie ma dalej.
No ale nie ma, okej.
Sprawdzałem na singlu.
W ogóle jak to się dostać? To jest pływający mansion.
Dobra, i, dobra, ja, ja mam pomysł, chłopaki. Wejdźmy tędy. Tutaj możemy się po prostu wkopać, zrobić sobie schodki. I myślę, że to będzie nawet całkiem bezpieczne.
O, o! Stary, już się coś bije!
O, sorki, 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 sorki.
A nie, to to Smurf.
Co jest? Co wy
To
To ja, to ja.
robicie?
Smurf! Smurf jakby nie straży, już myślałem, że coś z zewnątrz nas uderza.
Okej.
Zginiemy zanim wejdziemy do środka, to by było naprawdę przypołowe.
Okej.
Ej, słyszałem jak skwierczą te typy ze środka, to mi się wcale nie podoba.
O, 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 jesteś... Ja, ja też słyszałem, ja też słyszałem pillagera. Co to jest za pokój? Uwaga.
No właśnie, tak, ale tak, być tak ostrożnie i jak coś jest przypałowego, to...
Nie wiem. Ojoj, tu jest creeper, to jeszcze gorzej niż pillager.
Dobra, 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 to ja wychodzę.
O kurde.
O, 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 o.
O nie, o nie, o nie.
Ja się z nim baw w środku, ja idę dalej.
O, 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 dobra, nie udało mi się.
Ej, dobra, chodźmy może tym korytarzem i jeżeli coś będzie się działo, to zawracamy. Okej, tu jest Vindicator.
Damy radę? Czy nie damy rady?
Yy, mamy tarczę, więc damy radę.
Damy radę? Damy
O,
O nie,
radę?
dwóch!
dwa windicatory.
Dobra, dobra, dobra.
O, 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 o.
To? Jak to dwa? Gdzie jest drugi? Dobra, je, po jednym jest, mam z niego emerald.
Oberwałem! O!
Gdzie jesteś?
Ja też...
A, co jest?
Dobrze, dobrze, dobrze. Co?
Rzucił się na ciebie od tyłu?
Yy, nie, był drugi, był drugi.
Aha, no dobra, no to właśnie o to chodziło.
Było dwóch szarych typów.
Zombie, zombie, zombie.
Ej, są! Są, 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 są!
Co? Co?
O!
Tak!
Ej, co? Co było?
Jeden, dwa, dwóch, okej, zaklepuję tego, zaklepuję tego.
Faktycznie.
I co, jak z nim się... Trzeba mu coś dać chyba.
Yy, nie, na smycz normalnie.
Siema. Na smycz normalnie?
O, pyk.
Ej, ile ich tu jest?
Dobra, chodź, chodź, chodź Alaj, chodź, ale jest!
Pyk. Dobra, mamy alaje.
Mam swojego Alaja!
Wow, ale kozacko.
Nice! Ej, to, ej, to była...
Ma macie smyczkę jakoś?
E, tak.
Yy, smyczkę?
Mam smyczkę.
Co, słuchajcie, by, było najszybsze złapanie Alaja ever, nie?
Trzymaj. Ej, ale musimy zawijać stąd, póki żyjemy, Doknes, bo jakby jeżeli zginiemy, to będzie mega przypał.
Dobra, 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 to zawijamy się tam, skąd przyszliśmy.
Ale one są śliczne!
O nie, uwaga, creeper, uwaga, creeper!
Trzeba ich przekminić. O, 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 o.
Uwaga na Alaję, uwaga na Alaję, mój Alaj!
Ej, ale...
Przeżył, przeżył, dostał creeperem, ale przeżył!
Uuu, uuu. Okej, dobra.
Okej, okay.
Happy end, star.
Przy, przynajmniej...
Ej, nie wierzyłem w to, przyznaję, nie wierzyłem, że to się uda.
Ej, chłopaki, chłopaki!
Ja też nie wierzyłem. Co?
Co, Smurf?
Patrzcie, tarczę mam!
Co? Ej, co?
What? Alaj... Ej, o nie, mam Alaja! Okej!
Alaj!
Ej, żyją, żyją, dobra, zwijamy, zawijamy stąd.
Jakiś Alaj zginął!
Nie wiem.
Dobra, ej, skaczemy do wody, skaczemy do wody, chłopaki!
Mam jednego alaja, o nie, dobra, ale... Czekaj.
A to jest mój.
Czekaj.
To, to jest, to jest mój dealer.
Ej, Smurf, zostawił jakiś alaj na górze?
Nie widzę.
Tak jest tam jeden!
Jest, jest!
O, o, dobra, już myślałem, że zginęły mi alaje, ja nie mogę, ale to byłby fail.
O nie, ale, ale to było... To było hardkorowe, chłopaki. To było naprawdę hardkorowe. Ledwo nam się udało.
Mam twojego.
Dobra, okej, czyli jeden mi zginął.
Tak, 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 tak.
No chyba... A tutaj, tutaj jeszcze jakiś lata.
O, świeczkę w komentarzach poproszę.
A nie, a nie, bo to są dwa.
Ej, dobra, chodźmy stąd, chodźmy stąd jak najszybciej.
Mm.
Serio nie wierzę, ale udało się. Wracam z alejem na ferajnę, mam już wielkie plany i wtedy... Ej, co jest grane? Cała ferajna jest zalana! Nawet tam! Kto tam się dostał? Nikogo już nie ma na serwerze! To jest mega dziwne, to bym powiedział, że to był jest Doknes, ale nie, to nie jest Doknes, bo przecież nawet okolica domku Doknesa jest cała zalana. To mi naprawdę śmierdzi. Jedyną osobą, która była na serwerze, jest Enzi, ale czemu Enzi miałby zalewać? Nie no, w sumie nie zalał wioski, którą przed chwilą budowaliśmy. Dobra, to jest bardzo dziwne, sekundka. Odstawię... Okej, jakieś tabliczki, chwila, chwila, bo to coś się stało grubszego. Oddałem drewno i inne śmieci, nie ma za co. Enzi. Czekaj, jeszcze wiadro pożyczyłem, ale obiecuję, że oddam z nawiązką. Całuski pozdrawiam. Co? Dobra, dobra, to jest bardzo dziwne. Czy właśnie chwilę mnie nie było na ferajnie, a Enzi... Tak! Enzi, z którym przed chwilą grałem, zrobił coś takiego. Co mu się stało? Czy ktoś mu się włamał na konto? Czy ktoś coś o tym wie? Proszę mi napisać w komentarzu, o co chodzi. Ja się nie spodziewałem, że Enzi jest takim trolem. Ja nie mogę. Piesek, chwila, chwila, piesek. Tutaj jest piesek obok mojego domu, jest piesek, zresztą kości, chwila, chwila. Ja chcę tego pieska, dobra. Chodź, e, Cyril, Cyril. O, serio, cztery kości. No nie wiem, czy ja mam jeszcze jakieś kości w magazynie. Tak się składa, że mam. A, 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 a. Nie, nie. On zjadł dziesięć kości i nadal nie chce być... Dobra, coś jest nie tak z tym pieskiem, słuchajcie. Ja, ja nie wiem, o co chodzi. Wiecie co? Wydaje mi się, że jak są tu dwa stworki, to jest już za ciasno, więc za chwilę będziemy musieli zrobić coś z tym i znaleźć im jakieś miejsce, ale chyba będę musiał to posprzątać, bo nie mogę na to patrzeć. No, szczerze powiem, nie spodziewałem się. Enzi takim zdeterminowanym trolem. Jak mam się zemścić za trolla na osobie, która nawet nie ma domku? Masz jakieś pomysły? Bo ja póki co nic. W każdym bądź razie pozbierałem całą wodę, nawet tam, na górze. Serio, nie pytajcie, ile mi to zajęło czasu. Za dużo. Ale teraz przynajmniej mogę wrócić do robienia rzeczy, na które mam ochotę. Na start poprawiłem kolejny domek w wiosce. Robi wrażenie. Oraz kolejny, któremu przydało się parę urozmaiceń. No i w tej pustej dziurze myślę, że idealnie pasowałby kolejny Gieniek. Gieniek Junior. Cudownie. A co dalej z moim zamkiem? Tutaj zbudujemy miejsce dla naszych żabek. Chwila, czy ja powiedziałem żabek? Tak, ponieważ już w przyszłym odcinku mam zamiar wykluć dwie kolejne żaby w dwóch różnych kolorach, które będą od tej pory towarzyszyć Ludwikowi. Zamieszkają one w bagiennym kąciku koło mojego domku, który zdaje się wyszedł dosyć przytulny. Zobaczmy, co na to powie Ludwik. Chodź, Ludwiku. Chyba niestety nadal będę cię musiał mieć na smyczy, bo wydaje mi się, że jesteś trochę dzikim zwierzęciem i możesz w każdej chwili zwiać. Okej, wydaje mi się, że Ludwik tutaj całkiem pasuje. Ten piesek mnie cały czas intryguje, ale no już skończyły mi się kości, więc nic z nim nie zrobię. Więc została mi jedynie kwestia tego oto niebieskiego ziomeczka. Weźmy ciebie na górę. Chodź, chodź, chodź. I tutaj niech zostanie, ponieważ on nie jest za sprytny i nie jest go łatwo zdobyć. A to jest słabe połączenie. Musimy o niego po prostu dbać, żeby był bezpieczny. Chyba rozumiem już powoli, dlaczego trzymają go pillagerzy w klatkach. Nie żebym ja go miał zamiar trzymać w klatce, chociaż kto wie, może zrobimy tutaj klatkę na wieży. To w sumie miałoby całkiem fajny klimacik. Zastanowię się jeszcze. A jeżeli ty znasz jakieś fajne zastosowanie dla takiego właśnie alaja, to napisz je w komentarzu. A my widzimy się już w następnym odcinku, gdzie wybierzemy się po nowe dwie żaby.